Przyszłość odżywki to rewolucyjna zmiana w sposobie pielęgnacji włosów. Zmieniło się wszystko, od składu po nazwę. Nowy balsam w systemie Pantene. Już w sklepach.
Oto Pizza Hut. Cudowna atmosfera, sympatyczna obsługa i powrót pizzy sycylijskiej. Tylko w Pizza Hut. Diabelnie smaczne, puszyste ciasto pełne bazylii, czosnku i oregano. I dodatki, jakich dusza zapragnie. Wymarzona kolacja we dwoje. Pamiętajmy jednak o kilku zasadach. Zasada numer sto. Uczucia okazuj dyskretnie. Pizza sycylijska, tak jak lubisz.
Ej, niezła ruda, nie za chuda.
Jak się rusza, też mi cuda.
Strasznie mnie kręci takie skakanie.
Przestań marudzić, chodź na śniadanie.
Nowy Kitekat to delikatniejsze mięsne kawałki. Dzięki formule E zawiera wszystkie składniki odżywcze, których koty potrzebują na co dzień.
Myślisz, że będę tak zwinny jak ruda?
Jedz Kitekat co dzień, a wtedy się uda.
Ale kocurki. Kitekat. Jak dobrze być takim kotem.
Ach, jak on uwielbia się kąpać. To jest świetna zabawa dla niego. Aruś po kąpieli ma taką fajną skórkę, taką mięciutką. Po całym dniu nie zawsze była ta skóra taka y, delikatna i taka świeża. Te nowe pieluszki Pampers są świetne, rewelacyjne.
Nowe Pampers Troskliwy Dotyk impregnowane są przezroczystymi pasemkami balsamu z aloesem, który pomaga zabezpieczyć skórę przed podrażnieniami, tworząc niewidoczną warstwę ochronną.
Wszystkie pieluszki Pampers są tak doskonale chłonne. Teraz nawet po całym dniu. Aruś jest czyściutki, pachnący, jak zaraz po kąpieli. Widać, jaką ma skórę. No piękną. Taki, taki pluszowy misiaczek.
Pampers. Oprócz suchej pieluchy dbamy o ochronę pupy.
Ta pasta zapobiega próchnicy, ta chroni przed kamieniem nazębnym, ta odświeża oddech, a ta chroni dziąsła. Którą pani bierze?
Wezmę, która z nich zaspokoi potrzeby całej naszej czwórki.
Tak łatwo stracić orientację. Jest tyle past, ale która zaspokoi potrzeby każdej osoby w rodzinie? Istnieje pasta łącząca w sobie działanie czterech. Blend-a-med Complete z unikalnym systemem Multistat. Multistat działa dokładnie tam, gdzie potrzeba, w pełni chroniąc zęby i dziąsła. Możesz więc w pełni dbać o każdą osobę w rodzinie, ponieważ Blend-a-med Complete z Multistatem pomaga zapobiegać próchnicy. Zapobiega powstawaniu kamienia nazębnego. Chroni dziąsła i odświeża oddech. Blend-a-med Complete. Pełna ochrona zdrowych zębów.
Miałam ciężki dzień. Jaki elegancki.
Jak ci się udało wystąpienie?
Byłam spięta, ale szef mi gratulował.
To zapraszam cię na kolację.
Jak miło, ale muszę...
Kochanie, wyglądasz pięknie i świeżo.
Sekret wciąż działa, nawet po długim dniu.
Jak ty to robisz?
To mój sekret.
P H potu kobiety może być inne niż u mężczyzny. Sekret współgra z P H kobiecego potu i zapewnia najlepszą ochronę przed potem i jego przykrym zapachem. Sekret. Tak skutecznej ochrony mężczyźni mogą ci tylko zazdrościć.
Od samego początku.